Słowo do Ewangelii z Jestem Słowem. Czymże jest lęk? Czy nie jest to stan, w którym boicie się o swoją przyszłość? Nawet gdy przeżywacie lęk w teraźniejszości, to boicie się, co się stanie w przyszłości. Martwicie się o to, co będzie przed wami, a nie o to, czego doświadczacie. Nawet jeżeli boicie się, że coś się zdarzy lada chwila, to wszystko to jest przed wami, a nie za wami. Tylko ja znam twoją przyszłość i tylko ja nią jestem, jeżeli trwasz przy mnie. Zły duch próbuje kłamstwem zastraszyć cię i chce, abyś się bał i mi nie służył, bo każdy, kto się zamartwia o swoją przyszłość, żyje tak, jak pragnie tego nieprzyjaciel. Ja jestem twoją przyszłością. Dlaczego martwisz się o coś, co przeżyjesz ze mną?